Dobra, ja już wychodzę. Chcę się wam pokazać. Misiek tam sprząta po obiedzie. E, już. Ej, wow! Nie tak. No, poczekajcie. Muszę sobie ułożyć. Bo wiecie, że ja mam manię dotykania włosów i, i tak o. Dobra. Tak się prezentuje. No właśnie. Brzuch okresowy. Jak kobieta w siódmym miesiącu ciąży. Niestety tak już jest. Ale grunt to czuć się dobrze. Tak właśnie jest. Hej, sexy mama. Kobiety czterdzieści dwa plus. Jesteśmy piękne. Boże, jaka pogoda się zrobiła. Ja się odzwyczaiłam chodzić, rzadko chodzę w wysokich buchtach. Już na pewno nie jeżdżę samochodem. <laughs> Powiem wam, tak mi się dziko, dziko jechało, że szok. No ale no, ja nie pijąca, także idę. Ja przyjechałam autem. No cóż, tak to bywa czasami. Także do później wam pokażę co i jak.
No dobra, korzystając z okazji z tego, że y, muzyka jest, rozmawiamy na tematy prywatne różnego rodzaju. Y, no wiadomo, trzeba się czuć komfortowo. Nie znamy się tutaj wszystkie dziewczyny. Przyszłyśmy, tak naprawdę wszystkie poznałyśmy się od Eweliny. Ja parę osób znam, parę nie. A atmosfera zawsze jest tak świetna, tak do, do mm, naturalna i mamy takie zawsze fajne flow. Um, powiem tak, w zeszłym roku byłam, w tym roku byłam i mam nadzieję, że w następnym roku również e, pojawię się mm, na takim spotkaniu z dziewczynami, bo e, to jest cudowne. Niedługo będzie premiera mojej książki. E, Pragnę zrobić takie samo spotkanie, tylko ja zawsze jak wydaję jakąś książkę, spotykamy się na ogół w Starbucksie, ale nie wiem, czy nie, nie spotkamy się na, właśnie na takim jedzeniu. To też będzie zależało kto, co i jak. A, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. A skupmy się teraz na tym cudownym spotkaniu. Bardzo fajny lokal. Polecam z całego serca ze względu na jakość i na cenę. Bardzo smaczne jedzenie, miła obsługa, wszystko jest stosunkowo niedrogie. Więc naprawdę polecam. Dziewczyny mi poleciły też jeszcze jedną w Paisley restaurację, którą odwiedzę i też Wam pokażę na pewno. Zobaczcie, jaka świetna ekipa. O, buziaki, łapcie! Przerwałam, yy, przerwałam swoją pracę na chwilę, rozmawiałam z moim kuzynem, którym bardzo dawno nie rozmawiam, naprawdę bardzo, bardzo dawno. Musiałam e, w taki dosyć sposób, e, no ja nie lubię się rozłączać, w ogóle nie lubię rozmawiać, e, jak widzieliście, m, która jest godzina. Teraz tak, nie pokazuję hasła. E, siadam do pracy. E, I czekajcie chwilę, bo właśnie tak to wygląda, że ja o, zawinęłam się w kocyk, mam kawusię, mam wodę, świeczka mi zgasła, ale dlatego, że już się tam dziura wypaliła, nie chce mi się wstawać i ją poprawiać, wymieniać, więc w tym momencie będę pracowała bez zapalonej świeczuszki, ale to nie szkodzi. Czekam na przesyłkę. O, także ja sobie tak, tak pracuję.
O, tak pracuję. Na ogół widzicie, no, ja się prawie w ogóle nie maluję. Włosy też mam dzisiaj wczorajsze, bo ich e, wczoraj nie, nie umyłam, także nie są zrobione. Ale dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za komplementy, że mm, ta fryzura, ten kolor dodaje mi takiego pazura. Jeszcze jak właśnie mam pełny makijaż. W ogóle mam makijaż, bo teraz mam pomalowane lekko rzęsy. Na co dzień maluję tylko rzęsy. Nakładam pielęgnację yy, i maluję rzęsy. Dzisiaj czekam na przesyłkę. Troszeczkę moje zdrowie poupadło, podupadło i yy, musiałam zrezygnować z dzisiejszego treningu, ale to ze względu na kobiece dni i tak dalej. I teraz też będzie przerwa świąteczna, więc ja y, treningi będę robiła w domu. Mm. Będę robiła w domu i będę dużo spacerowała. Tak, zrobię sobie taką chyba dwa tygodnie, ponad dwa tygodnie takiej przerwy. Prawie trzy chyba to wychodzi. E, takiej przerwy od tego miejsca. Więc wiecie, jak to jest fajnie wrócić po dłuższym czasie i zrobić coś nowego. Nawet chyba dłużej, bo też no właśnie, są rzeczy, które trzeba zrobić, ale to pomału. Na tą chwilę będę nagrywała do dwudziestego czwartego grudnia, a potem przez jakiś czas, myślę, nie będzie mnie tutaj na YouTube. Możecie mnie zaobserwować na Instagramie. Na Instagramie mam dwa konta. Konto, które założyłam niedawno jako konto pisarskie. Tak, wiem. O tym kiedy indziej porozmawiamy, ale tak, mam dwa konta i no jest dużo roboty i trzeba działać i, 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 i sami zobaczycie. Jeszcze poczekajcie na otwieranie kalendarzy. Dzisiaj piątek trzynastego. No, dla mnie na ogół jest ten dzień e, e, szczęśliwy, a czy taki się okaże i tym razem, to zobaczymy. Póki co e, dzień jak co dzień. Dzień dobry, dzień dobry. A światełko, Raselku, byś mógł zapalić? By było fajnie. A ja sobie dzisiaj poszukam numerko. Tara, już mam. Zrobiłam cię dzisiaj w konia. No, ty zaczynasz.
Jak jest dzisiaj?
Trzynasty. Pechowy, bo dzisiaj jest trzynasty piątek.
Mm.
Wierzysz w to, że dzisiaj jest jakiś ten?
Nie.
Ja zawsze w trzynastego mam szczęśliwy i dzisiaj też mam szczęśliwy, bo dostałam paczkę.
Mam miałem
To miałeś tego już? Mhm. Okej, to teraz ja. Dobry był? No jak nie pamiętasz? Przecież to było raptem. Mm, w którą stronę muszę zobaczyć, się otwiera? Żeby tutaj tym pazurkiem. O, w tą. Dobra, zobaczmy. O! Be Merry? The reason of smile thanks to your brand new uh, pure cleaning bar. O! Mydełko! A nie miałam takiego. Body bar. And shampoo, shampoo and body bar. Aha, tu też jest napisane. Czyli sweet orange and y, cedarwood. O Jezu, to będzie mi... O! Szkoda, że nie ma... Poczekaj, Russell, nie musisz się pokazywać, ale musisz powąchać. No! Nie podoba ci się? Czemu? Za świąteczny? Jak delicje smakują, yy, pachną. Nie podoba ci się? Dla mnie mega. Bardzo mi się podoba. Okej, do zobaczenia jutro, czternastego mam nowe mydełko. Yeah!